Taniec to przede wszystkim świetne spędzanie czasu wolnego. To znalezienie dla siebie pasji.
Relaks, zdrowie, odprężenie, radość.
Jest odskocznią od normalnego, szarego życia.
Tutaj była kiedyś po pierwsze filia klubu Miraż, a Miraż to słowo, które w tym roku będzie Państwu się powtarzało bardzo wiele razy, bo mamy właśnie jubileusz, 50-lecie klubu Miraż. Na tym parkiecie również trenowało najwięcej mistrzów Polski jednocześnie. Wszyscy tu na praktisach tańczyliśmy, przygotowywaliśmy się do turniejów sportowych.
To jest wspaniała okazja po prostu, abyśmy wszyscy tańczyli, dlatego że mamy i 50-lecie Mirażu, i 50-lecie tańca towarzyskiego w Olsztynie właśnie w tym roku i historią troszeczkę zarazić, żeby jednak przypomnieć całemu miastu, że Olsztyn był stolicą tańca, no i że tak naprawdę jeszcze ciągle jest.
Każdy z nas ma talent do tańca, więc nie jest tak, jak zazwyczaj ludzie przychodzą i mówią, że jestem totalna noga, w ogóle się nie nadaje. Później się okazuje, że po naprawdę jakichś tam godzinach spędzonych na salach wszyscy pięknie tańczą i ja wszystkich do tego serdecznie namawiam i na pewno jest to piękna przygoda.
My zajmujemy się nauką tańca dzieci, młodzieży, dorosłych, ale również seniorów. A dla nich jest to bardzo ważne, ponieważ rozwijamy ich jednocześnie i fizycznie, ale dbamy również o ich rozwój psychiczny. Także taniec to jedna z niewielu dziedzin sportowych, które są odpowiednie dla każdego wieku i każdy może w nich znaleźć coś dla siebie.